Ze strony Kiku elo. Dzisiaj przechodzimy dwa poziomy, tak, albo dzisiaj trzy. Tak, zostawcie suba, lajka, a my przechodzimy do gierki. Dzisiaj przejdziemy ze trzy levele, tak, nie dwa, tylko trzy, żeby był jakiś dłuższy odcinek, tak. Dobra, zostawcie suba, lajka, okej. To możemy wziąć na tą linię. O, weźmy se to co musimy to wziąć. Weźmy tą roślinę, bo nie wytłumaczyłem, o co chodzi w następnym odcinku z tą rośliną. Ta roślinka jakby. A dobra, sami zobaczycie, jak ona działa. Teraz jak mi tłumaczyć. Ok, weźmy sobie to. A co możemy jeszcze wziąć? Kurde, nie wiem. Dobra, weźmy sobie to i to. Po prostu. Nie wiem, już nie mam już pomysłów. Dobra, na początku kładziemy tutaj grzybka, tutaj na obronę. Tak. Przepraszam widzowie, mam trochę kataru i dlatego tak mówię, bo trochę katar, bo trochę się przeziębiłem się. Troszeczkę, przepraszam. Za katar na przykład wciągał nosem. O, dobra, już tam pierwszy tam zaprzeki już tam idą. Tak, to dzisiaj widzowie, dzisiaj przechodzimy trzy levele. Tak. No, dzisiaj trzy levele przejdziemy i będzie S, dobra. Możemy tutaj postawić sobie od razu to. Kurde, nie przemyślałem. Może uda. Nie! Shit! Nie przemyślałem tego, że on to może być. Kurde, nie przemyślałem tego. Ja pierdzielę, Kiku, jesteś debilem. O, dobra. Jak coś, to nasz grzybek nic nie robi. Nasz tutaj, jak to tak zobaczyć, dać nam tak nam słoneczek. Musi bardzo, tu, bardzo trzeba tutaj, bardzo tutaj czekać na te słoneczka. Tak, jak chcecie, widzowie, jeszcze takich więcej materiałów z Plant vs Zombies, zostawcie suba i lajka, mi się to opłaca się robić dla was. Tak, dobra, okej, musimy tutaj wziąć już, postawić sobie tutaj drugiego i tutaj poczekać sobie na. No nie wiem, czy tutaj, kurczę, wtedy no, opłaca się też nam się rozświetlać. O, kurde, włączył mi się ten. Kurde, nie, to się łączyło. Ja znam tę nazwę, tylko ja nie wiem, jak się to nazywało. Czekajcie, nagrywa się, nagrywa się. O, Game Passet, o. Grę mi spauzowało po prostu. Jak coś, to ja dopiero nagrałem to o 8, a wy to może oglądać już o którejś tam godzinie. No, dobra. No i tutaj możemy już to skasować, albo jeszcze nie, nie wiem, nie jestem pewny.
Dobra. O kurde, nie, muszę szybko, dawaj szybko. Szybko, dawaj. Szybko, dawaj, dawaj. Na ziemniora, proszę, na ziemniora. No i to wpieprzy. Ziemnior, proszę. Chwała Bogu, że dobra, mamy ziemniaczka. No ja tutaj widzę, mam plan, żeby jak zrobić tą linię, żeby dobre była. Po prostu tutaj stawiam te małe, potem jak będę miał więcej kasy, to po prostu będę wstawiał już te, jakby powiedzieć, te takie duże już te szlamery, tak. Dobra, jak coś tutaj dobrze idzie. Uff, chwała Bogu, dobra, już wszystko to widzę. Chwała Bogu, że tutaj nie był, bo inaczej to by przypał. No dobra, no i tutaj już powoli już to tam idzie, tam. A już tam idzie i tutaj, dobra. O, już idą te. Dobra, zbieram już, chyba już będę zbierał już na dużego. Tego grzybka, bo żeby nam się przydał, na dużego grzybka będę zbierał. Dobra. O nie, fuck, nie! Kurde, chwała Bogu. Kurde, mogę tutaj te ziemniaczka wstawić. Przepraszam za dźwięki w tle, ale już tak zawsze mam te dźwięki w tle niestety. Tak. Dobra, już, o, tutaj to też ziemniaczki. No dobra, tutaj poczekamy na nich. Dobra, natomiast tutaj te style, już tutaj linie obrony. Już, dobra. Tutaj niestety, kurde, tutaj chyba będą, ja wiem, może tutaj chyba będą tylko tutaj takie będą, tylko tutaj będą same te, jakby te szlamery wodne, niestety. No, tylko dobra, tutaj są tylko szlamery. No kurde, co z tym ziemniakiem jest nie tak? O, nareszcie ziemniak mi się wczytał. Pytacie się, dlaczego dużego ziemniaka nie wziąłem, po prostu po co brać dużego ziemniaka, jak taki wystarczy. No właśnie. O, i tutaj już mam zrobioną linię i teraz musimy czekać na resztę przyjaciół. Tak by powiedzieć. Tutaj możemy zrobić coś inaczej, ale już nie, dobra. Kurde, szybko to jedz, Boże. No i usunąłem grzybka, super, jest. Kiku, weź cię ogarnij. O fuck, o fuck off. Dobra, zjedz sobie tutaj. Dobra, może sobie tu wybuchniesz. Dobra, dobra, kasujemy już. No dobra, już będziemy już też kasować.
O! I zobaczyliście tego zombie, jak on wybucha. Zombie jak po prostu zombie ten. Znaczy, on wybucha. Jak wybuchnie, to nie wiem, to no i tak jak się nakręca, jakby jak jest jak w FNAFie dwójce, jak papeta nie nakręcicie, to. No szybciej, bo wybuchnie. Szybciej! O nie. Dobrze, chwała Bogu, że tutaj. O kurde, ale się zestrałem. Dobra, no dobra, też możesz tu postawić tutaj linię obrony jakąś. Dobra, stawimy sobie tu linię obrony. Tutaj chyba, nie wiem, czy tutaj nam się przydadzą jeszcze te tu małe grzybki, może już nie chyba, ale tutaj będę już robił tutaj linię obrony. Obrony, tak, tutaj. Tutaj już nam dobrze idzie, to po prostu mogę. Nie wiem, jak to zrobić, jakby. Ja bym to kurde sobie tego o tu, ale nie, nie, nie. Dobra, skasuję już tych i. Kiku, czy ja. Jest. Albo dzisiaj się nie wyspałem, albo już wszystko się mylę. Kurde, mgła, jedz. Dobra, muszę już tę obronę robić. O kurde, ale teraz jest bardzo teraz ciężko. O, ja, piążki. O, wczoraj widzowie mu. Okej, tutaj już mam przypał, bo już tutaj zjedli nam. Jak coś widzowie, to wczoraj se farmiłem, jak coś, no nie przechodziłem leveli poza odcinkiem, jak coś, ja obiecuję wam, nie przechodziłem levele poza odcinkami, bo ja tego nie robię, ja tylko z wami przechodzę levele. O kurde. No wszystko musimy. To wybuch. O kurde, nie. O kurde, teraz przypał jest. Jak ty tutaj wybuchniesz, to ja cię pozwę. Co kurde? Co kuźwa? Nie! Szlamer! Dobra, jest, dobra. Boże, jak ta gra już trochę cięższa już jest. Bo jak na przykład już są, widzę, są bardzo są ciężkie, ciężkie są już te levele i dlatego już gra jest taka już. Kurde, zjadł, no. A spoko, co sobie mogę oświetlić. Okej. Dobra, nie przejmujmy się i to chyba. O nie. O kurde, nie. I football zombie powraca. Football zombie powraca, jej. Cieszmy się, hehehe. Nie, nie jest mi do śmiechu i tak. Dobra, tutaj mam pomysł, po prostu no to mam pomysł, to chyba będzie bezpieczne, ale niestety postawimy sobie minę ziemniaczaną, żeby tutaj ochroniła.
Tutaj możemy tutaj już to skasować. I chyba... Albo nie będę kasował, nie. Tutaj. Dobra, jak zesę całego. No to zobaczcie niespodziankę. Okej, dobra. Jeszcze je, Boże, ile można jeść? Dobra, a tutaj już linia wstawiona i... O kurwa, nie. O kurwa. Przepraszam, że krzyknąłem, ale powiedziałem o kurwa. O nie! Nie jedź! Koronawirusa jesz! Boże. Jak jest korona? Szkoda, że nie ma... Szkoda, widzowie, że naprawdę nie ma inwazji zombie w prawdziwym życiu. To ja się cieszył. Było coś ciekawego na świecie. Teraz jest ta wojna na KTP. A ta wojna już tak nudzi. Dobra, dawaj mino, mino, dobra. I chyba i przeszliśmy już poziom. Elo, i przyjaciel czeka. Dobra. Okej, dostaliśmy kaktusa. Jak działa kaktus, zaraz wytłumaczę. Kaktus działa jakby shot i spec i stetka i balon. Na przykład jak leci balon zombie, to go balona zombie przybija mu balon. O kurwa, nie. O Boże, nie. I jak coś, widzowie, ja powiem krótko, że na przykład jak widziałem u innych youtuberów, jak na przykład grali bez roślinek, to oni mieli problem zatrzymać balon zombie. Po prostu mieli problem z tym. Ja nie wiem, bo nie wiem. Nie mogli po prostu farmić, a i tak jest. Jak zawsze są nocne takie tryby, to zawsze już tak jest. Dobra, mi się nie chce tyle się mówić. Dobra, weźmy sobie tak. Może weźmy sobie. Dobra, weźmy sobie tego, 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 bo jest tutaj balon zombie, to będzie przypał. Okej, weźmy sobie. Nie wiem, czemu biorę kolce, ale wezmę i to, i to, dobra, no i co tu mam jeszcze tu brać? Już nic tak osobistego. Okej, kładziemy pierwsze tutaj artefakty. Dobra, no i muszę teraz czekać na zombiaczki. Dobra, i teraz tu kładziemy ciebie, tutaj czekamy na kolejnego grzybka. O, a to, uff, chwała Bogu, tylko jedna flaga, tak. Dobra, kładziemy. Jak coś, widzowie, to planuję zrobić jeszcze inną serię z innej gry. Tylko będę musiał poszukać, jakie tam są gry, to będę robił. Nie, z Brawla już będę nagrywał, bo mam te reklamy i dlatego nie chciałem nagrywać dalej z Brawla, ale już mam w dupie tego. Mam dużo w dupie, wiecie. Dobra.
No, dobra, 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 jest. Dobra, git. No coś teraz jest tutaj git, git, git jest teraz. Dobra, na bardziej to małe grzybki tak pomagają i dobrze. Nie wiem, czemu wziąłem kolce, ale okej. Ja nie wiem, czemu ja wziąłem kolce, widzę. Ja nie wiem teraz, czemu ja kolce wziąłem. Nie wiem, czy tutaj gdzieś rozświetlić tutaj to. Albo nie, bo ja tutaj nie mam, że ani ziemniaka, ani tutaj niczego, to. No to chyba nie. Dobra. No dobra, stawmy z tego tu. O kurde. Ale teraz jest obrona, widzowie, naprawdę. A to się nagrywa? Nagrywa się, okej. Ja tylko bardzo czy tylko się nagrywa. Bo zaraz tego, że nie mam, że przychodzę bez odcinka. Dobra, no dobra, zbieram już na tego kaktusa. On może nam się przydać bardzo. Dobra, pyk. Dobra, zbieramy teraz na kaktusika. To mogę sobie tu wstawiać, bo one są tańsze. Oj, o, o. No dobra, już jakoś urósł, mamy 20 tysięcy. To niedługo kupimy minigierkę już za to. Lub roślinkę. A moja, ale to ja chyba kupię za roślinkę. Jest teraz tak przyzwyczajony do tego, o tutaj do tego, jakby kupić minigierki. No i tak będę zbierał taki tak, bo gram, ale no gram takie już takie różne takie minigierki, na przykład, no nieważne już, nie wiem. No i tak tego zrobicie, i tak tego zrobicie i tak i tak. To ja po co ja mówię? <laughs> Dobra. O kurde. Co? Tu wachołek? Dobra, i no i też robimy. O. Tutaj chyba postawię już tego naszego grzybka. O nie, tu, kurde, tam go stawiłem. Nie, co ja zrobiłem? Kurde, nie, widzowie. O Boże, co ja zrobiłem? Ja myślałem, że tam przelatuje. Okej, dobra, na raz wpadniesz pod kosiarkę. Dobra, dobra, jak se wpadnie pod kosiarkę raz. A, tam i tak miałem go w dupie, tak i tak. Okej, już zaraz będzie już koniec tej rundy i zaraz będzie koniec. O fuck.
Aha, ale wykiwałem was. Mówię, dobra. Jak coś, to jestem troszeczkę tak bez komentarza, to będę mało mówił. Tak, ale będę więcej grał. Oczywiście. Dobra, weźmy sobie już tego. Dobra, dajmy sobie tego, żeby coś zjadł. O, no już proszę bardzo. Ale zrobiony. O i tutaj. Nie wiem, czy będzie ten. Nie wiem, gdzie będzie. Ciekawe, gdzie będzie teraz ten balon zombie leciał. Jak będzie leciał znów tu. O kurde, to będzie przypał. Leci gdzieś. Tu kurde leci i co się dzieje? Pyk, przykuwa. Po prostu przekuł mu, po prostu przebił mu balon. Tak, balon po prostu mu przebił. O, dobra. Tutaj już jest bezpiecznie. Tak. Kurde, teraz tutaj będziemy problem. A mogę zamiast kolcy mogę wziąć małego ziemniaka. Tylko widzowie przemyślałem, przepraszam. Ale dobra, jak sobie pod kosiarkę, proszę bardzo. Proszę bardzo, jeszcze tu o, dobra. Dobra, jak sobie panu zrobi. Dobra, już taka mała obrona. I to jest zrobione. Dobra, ale ważne, że wygraliśmy. Okej, i... Okej, dostaliśmy koniczynka. O to chodzi z koniczynką. Kończynka smucha, jak macie na przykład koniczynkę, to koniczynka może zmuchnąć wam albo zmucha wam mgłę i balon zombie. Okej, w następnym odcinku robimy 3 levele, tak. Robimy 3 levele. Tak, czwarty, piąty, szósty, tak, okej. Dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, lajka i elo.